Dzień dobry, mamy dzisiaj trzy paczki. siedem pięć siedem dziewięć, siedem pięć osiem osiem i siedem sześć zero dwa. Zaczniemy od tej, e, siedem pięć siedem dziewięć i tu co mamy? Kolę z wiśnią i arbuz z miętą. E, do tego mamy wanilię, porzeczkę i, e, kiwi z truskawką, musiałam się upewnić. No i jeszcze mango z maliną. Lecimy teraz z lizakami. E, lizak mango, malina, kola z cytryną, kiwi z truskawką i arbuz. No i oczywiście gratis. E, tu wlatuje gr-, gratis malinowy taki świderek. E, co mamy dalej? Dalej mamy, e, dalej mamy, przepraszam, ale aha, tu jest jeszcze lizak porzeczkowy, przepraszam bardzo. Tu mamy, dalej mamy siedem pięć osiem osiem, bo mi tu Ania mówi, że jeszcze lizak porzeczkowy. E, tu mamy siedem pięć osiem osiem i tu jest tak, różane jagoda, owoce leśne i słony karmel. Powtórzę się, ale polecam słony karmel wrzucić sobie do kawki. E, do tego jeszcze lizak usta owocowe. No i tutaj też jest gratis malinowy, e, świderek. E, no i kolejne siedem sześć zero dwa. Tutaj mamy cukierki wata i kola z wiśnią, malina i mango malina, no i lizaki. Mamy zieloną grzechotkę, mamy lizak guma balonowa z posypką, lizak mango z maliną i malina z posypką. No i tu taki sam gratis, e, malinowy świderek. Słodkiego dnia.